Witam wszystkich. Dzisiaj 10 faktów i ciekawostek na temat Hongkongu. Hongkong jest, można powiedzieć, takim jednym z najciekawszych miast, państw na świecie, można powiedzieć najciekawszym, ale zacznijmy od początku. Powierzchnia 1104 km² i prawie 7,5 miliona mieszkańców, czyli gęstość zaludnienia na bardzo, bardzo dużym poziomie. A nazwa taka właściwa to specjalny region administracyjny Hongkong, który należy do Chin, Chińskiej Republiki Ludowej. W latach 1842-1997 była to posiadłość brytyjska. I dopiero właśnie w 1997 roku wróciła ona do Chin, ale do 2047 roku ma posiadać autonomię z wyjątkiem sił zbrojnych i polityki zagranicznej. Ta autonomia, jak możemy zaobserwować, to jeśli się tym interesujemy, jest nie taka fajna, jakby się nam wydawało. Hongkong znajduje się na półwyspie Kowloon i składa się z wyspy Hongkong 80,5 km², Lantau 147 ponad km², Nanyadao 13,74 km². Łącznie 234 wyspy, no i ten półwysep. Najwyższy szczyt to Tai Mo Shan, 958 metrów nad poziomem morza. Według indeksu wolności był to najlepsze, gospodarczej było to najlepsze miejsce na świecie przez wiele lat. Obecnie zostało wyprzedzone przez Singapur. Znajduje się tam przemysł elektroniczny, odzieżowy, stoczniowy, chemiczny. Chociaż może nam się wydawać, że to bardzo niewielkie, można powiedzieć, miasto, region, bardzo dużo ludzi i że no, gdzie oni mają to wszystko produkować, to jednak ta produkcja tam jest na bardzo wysokim poziomie i na bardzo wysokiej ilości tego, co oni produkują. Klimat zwrotnikowo-monsunowy. Zimy suche i 17-18 stopni Celsjusza, lata 26-29 stopni i duże ilości opadów. W lato spada 3/4 opadów całorocznych. Dzięki czemu, dzięki temu klimatowi zbiory warzyw mogą się odbywać nawet 3 razy w roku, ryżu dwukrotnie w roku.
Pomimo naprawdę olbrzymiego zagęszczenia mieszkańców, większość powierzchni to tereny zielone. Tereny miejskie zajmują tylko 1/5 powierzchni. Jak to możliwe? Oczywiście wieżowce. Największa liczba wieżowców na świecie. Gigantyczna liczba wieżowców. Jeśli spojrzymy na zdjęcia Hongkongu, to pierwszą rzeczą, no może drugą, pierwsza to będzie ta zieleń, drugą rzeczą, jaką rzuca nam się w oczy, to jest właśnie ta gigantyczna liczba wieżowców. Wieżowców, które dają właśnie miejsce zamieszkania, pracy dla milionów ludzi. 20% powierzchni to, co ciekawe, lasy monsunowe. Czyli chociaż niewielka powierzchnia, olbrzymia liczba ludności, to nadal cała masa terenów zielonych. Da się, da się. Budownictwo opiera się na zasadach feng shui. Choć na przykład niekiedy się od tego dochodzi, ale są z tym duże problemy. Na przykład budynek mieszczący Bank of China, Bank of China Tower, łamie te reguły i no, było bardzo, bardzo, bardzo duże niezadowolenie, że ten budynek zakłóca feng shui, te zasady i powoduje, że okoliczni mieszkańcy no, mogą mieć problemy, czy to zdrowotne, czy to ekonomiczne, czy to z swoim życiem. Niestety zasady feng shui w przypadku architektury, budownictwa w Hongkongu są bardzo, bardzo ważne. Kolejna rzecz, port lotniczy Hongkong powstał na dwóch wyspach, które zostały zniwelowane, połączone, ponieważ ten port, który znajdował się w mieście, no niestety nie był w stanie poradzić sobie z tym olbrzymim ruchem. To jest około 750 samolotów dziennie, które latają do 140 lotnisk na świecie. Więc postanowiono, że wybuduje się nowy port lotniczy, który przejmie tą rolę i który sobie z tym poradzi. Brytyjskie gniazdka, ruch lewostronny, system prawny wzorowany na tym z Wielkiej Brytanii, to są rzeczy, które pozostały po Wielkiej Brytanii. Jednak to było bardzo długi okres, kiedy ta Wielka Brytania tam była i ten Hongkong jest takim miksem wschodu z zachodem. To, co mogłem powiedzieć na początku. Hongkong jest takim połączeniem kultury wschodniej i zachodniej. I chociaż ta wschodnia zdobywa duże wpływy ostatnio, to jednak musimy pamiętać, że ogólnie cały świat się skupia na tej kulturze zachodniej i ten balans nadal pozostaje. Ostatnia sprawa, turystyka. Turystyka, która jest potężną częścią gospodarki Hongkongu.
To jest niebagatelny wkład w, no nie niebagatelny, bo to jest bardzo bogaty kraj, tak można powiedzieć, region, jakby to nie określić, ale jednak ta turystyka jest bardzo ważna. I może nam się wydawać, że Hongkong nie ma nic do zaoferowania, ale to nieprawda. On ma więcej do zaoferowania niż niektóre państwa bardzo mocno reklamowane, do których jeżdżą tysiące Polaków, żeby na przykład poleżeć na plaży. To nie tylko budownictwo, to nie tylko kultura, kuchnia, to też cała masa tych terenów zielonych, rzeźb, wydarzeń, wydarzenia. O tych wydarzeniach można by stworzyć oddzielny w ogóle materiał. Naprawdę miejsce, no nie mające, można powiedzieć, odpowiednika na świecie. Hongkong jest tylko jeden, a poznanie go, no to jest naprawdę takie dokładne wiele, wiele, wiele dni. Jeśli masz tylko możliwość, oczywiście. Jeśli cię stać też oczywiście, bo ceny w Hongkongu też bywają bardzo ciekawe. Może nie jak na Islandii, ale też. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszamy do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, wrzuć na swoje media społecznościowe. Każda twoja aktywność jest ważna. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.